Dzień dobry w nowym odcinku wprost z ruchliwej drogi w Indiach. Gdzie ja się znalazłem? Zapraszam do oglądania. Ruchliwa to wcale ona nie jest w tym momencie, ale w niektórych momentach jest grubo. Jedno wiem, będzie ciężko się nagrywać, ponieważ jest tu, jak słyszycie, głośno. No więc będzie trzeba gdzieś odchodzić w bok. Czy tam będzie ciszej? No zobaczymy. W każdym razie jestem jakieś dwieście trzysta metrów od hotelu. Znajdujemy się w miejscowości Kerala. E, no i dzielnica nie dla białych. Ja to sobie znajdę, nie? Znowu, jak w samolocie, tak tutaj jedyni biali. Chociaż nie, wróć. W samolocie, przepraszam, była jeszcze pani stewardessa. Biała, nie wiem skąd ona pochodziła, ale, ale białej karnacji była. No, a teraz wam troszkę kolorytu tego ruchu ulicznego pokażę. Obiecałem, że wejdę gdzieś w boczną uliczkę. No to czas wejść i zobaczyć, i zobaczyć, jak lokalsi mieszkają. O, a tu panowie sobie drukują. Taka drukarnia. Okej.
If you want to see, uh, come inside.
Yeah? Thank you.
Go, uh, go to office.
Okay, thank you.
To come. Uh,
O proszę, już mnie zapraszają do drukarni, mogę zobaczyć. Na każdym kroku. O, press. Wiecie, jest press. Co? Szybka akcja w drukarni Świętego Franciszka. Już mnie zapraszali. A zobacz, a to, a tamto. Tu nie o to chodzi. Patrzę, e, przeszedłem troszkę tymi lokalnymi uliczkami. W każdej posesji jest biznes. Warsztat jakiś stolarski, sprzedaż ryb. A tu wiedzieliście, jakaś drukarnia, troszkę na większą skalę. Ale wszędzie jest jakiś biznes. Ja wrócę do tego, bo troszkę poczytałem o Indiach, jak to wygląda. A mam wrażenie, że, że chyba mało wiemy o Indiach. Jestem już wyspany i chciałbym wam troszkę opowiedzieć, jak to wczoraj było na lotnisku, proces wizo- wizowy, co się tam odbywało. Bo było szybko i wiele się działo. Zatem już wam wszystko wyjaśniam. Po przylocie zaraz dostajecie karteczkę z, z takim dalszą, dalszym procesem wizowym. A propos tych tuktuków, słuchajcie, tutaj jest w miarę cicho. Taką ulicę znalazłem, że można wam coś opowiedzieć. Zatem karteczkę wypisujecie, wszyscy bardzo pomocni. I od razu mnie wyhaczył pan, że do procesu e-wiza, czyli inna procedura, inny korytarz, jakby inna sekcja. O, teraz e, myślę, że to jest lepiej wyjaśnione. Podchodzę, a tam ułożone w rzędzie fotele. Dwóch panów, bardzo przyjazna atmosfera, ale są pytania. Dla mnie trochę zaskakujące, jak dla Europejczyków. Jakie pytania? Pytania dla nas może dziwne, ale czym się zajmujesz w Polsce? Czyli jaką masz pracę? Czy masz pracę? Jaką masz pracę? A czy do Indii nie przyjechałeś pracować? What? Słuchajcie, mentalność i pytania takie. Europejczycy przyjeżdżają do Azji pracować.
Ja nie będę tego komentował, ale yy, zobaczcie, w jaki sposób też pełne, pewne społeczeństwa są albo nieuświadamiane celowo, tak. Ja już nie chcę wchodzić w jakieś takie dyskusje, e, co pokazują ludziom, w jaki sposób ich ukierunkowują, żeby nie używać innego słowa. Dalej już e, odciski palców, reszta procedury, ogólnie cała procedura w przyjaznej atmosferze, ale te pytania dosyć zaskakujące. E, dalej to już kontrola bagażu. Nie było nikogo z kontroli bagażu. Pani sprzątająca mówi, idźcie sobie, idźcie. Także reszta tak odbywała się na lotnisku. Później co było trzeba ogarnąć? No, wymianę kasy oraz kartę SIM. Podszedłem, od razu was wołają, chodź do mnie, chodź do mnie, tu ci e, wymienimy, wymienimy. Ale jak widzę, słuchajcie, trzy mordy, które już tak na pierwszy rzut oka chcą cię przerobić, bo jesteś biały, no to ja mówię, chopie, ile tam e, będzie, nie? Za te... Cześć Jurek, cześć. E, ile będzie za te sto dolarów, nie? I on mi powiedział cenę, ja mówię, dobra, dobra. Ale mówię, kurde, nie mam internetu, nie mam internetu, jak to sprawdzić? Ja mówię, gdzie jest internet? Jakiś free internet, nie? Wi-Fi w internet. Idą mordeczki. Cześć chłopaki. Hello. Hello. Wiecie, jakie, jakie fajne chłopaki. E, zaraz mi pani, jest takie stanowisko. E, pani mi e, Wi-Fi musi wpisać wszystkie dane. Wpisała, już miałem Wi-Fi, sprawdzam, a on mnie chciał przerobić na w zasadzie tutaj niedużo, bo czterysta rupii. No, ale chciał przerobić. Więc trzeba podejść kawałek dalej i popytać, bo tam tych kantorów jest trochę, hello, e, jest troszkę. Znalazłem fajną mordkę, która, która była uczciwa. Na pierwszy rzut oka ja mówię, hej mordo, e, za mało dajesz, daj więcej. A on mówi, nie, nie, nie dam, nie dam ci więcej. Wróciłem do niego, ja mówię, jesteś uczciwy gość, wymienię u ciebie. Wymieniłem, kupiłem kartę również SIM, troszkę z problemami, ale odbyło się wszystko ok. Co więcej, na lotnisku od razu zamówiłem taksówkę w tej tam samej cenie, co jak patrzyłem na aplikacji Uber. Uber tutaj działa.
No i to w zasadzie tyle, co odbyło się na lotnisku. A, jeszcze była jedna ciekawostka, ale za dużo mojego gadania. Jeszcze wam powiem, co było z taksówką. Hello, my friend. Fresh coconut. Do you want fresh coconut? Yes, you want fresh coconut? Yes? Okay. Five dollar, okay? Five dollar? Five dollar, everyone who wants five dollar. Nobody wants. Nikt nie chce za five dollar, ale za czterdzieści rupii to i ja sobie kupię. Okej. Dwa? Two, please. Yeah? A, ty masz kasę. From Poland. Poland. No Holland, Poland. Woda z kokosa. Mm. Chyba trochę przereklamowana. Pierwsze moje wrażenia? Nie czuć kokosem. Czuć wodą. Lekko kwaskowata. Może jakiś zależały ten kokos? Nie wiem. Hmm. Ale podobno bardzo zdrowe, także wasze zdrówko. Idę sobie ulicą i tak o,
Chappal chappal.
pan, pan przy drodze, przy takiej drodze, fajne panie. Idzie pani, jabłka jej się wysypały. Torba się urwała. Jest pan, naprawi, naprawi torbę, naprawi zamek, buty zaceruje. Mały przydrożny biznes. Thank you so much.
Namaste.
Thank you. Mały przydrożny biznes. Wiele tutaj ludzi jest takich, którzy podchodzą i wyciągają rękę. Daj mi, daj mi na jedzenie. Ale też są tacy, którzy w tej niedoli w jakiś sposób sobie radzą. Właśnie takim małym biznesikiem.
Z, z taksówką zaś było tak, że na lotnisku żeśmy zamówili taksówkę. No i pan nas może pięć minut i wysadza w hotelu. Pytamy, czy to ten hotel? Mówi, tak, tak, to ten hotel, nie? Wysiedliśmy, przychodzimy do recepcji, mówimy, hey, hello, how are you? A on mówi, że how are you, fine, ale wiecie, to <laughs> nie ten hotel. To jest ta sama sieć, tylko nie pod tym adresem. Taksówkarz was źle wysadził. No i co teraz? Czwarta nad ranem lokalnego czasu. A on mówi, wiecie co, dajcie mi ten rachunek z lotniska, skąd lądowaliście. Zaraz recepcjonista, recepcjonista wziął i ogarnia, dzwoni, e, który taksówkarz, co i jak. Słuchajcie, pod ogromnym wrażeniem, ja to będę podkreślał, tam gdzie jestem, to nie będę tego ukrywał. Słuchajcie, do dziesięciu minut, może nawet mniej, taksówkarz był z powrotem, mówi, przepraszam was najmocniej, pomyliłem się, już się tam dogadali, gdzie jest ten hotel. No i zawiózł nas pod wskazany adres. Wszędzie, nie tylko w hotelach, teraz e, nagrywam dla was ten materiał, kręcąc się po lokalnych uliczkach, tak jak i po tej, troszkę odchodząc od tego zgiełku takiego yy, głównej ulicy. Wszędzie ludzie są mili. Na ten moment, po pierwszym dniu, bardzo pozytywnie jestem zaskoczony Indiami. Indie z czymś się nam chcą kojarzyć, nie? Nie. Nie kojarzą mi się z żadnym smrodem. Mm-mm. Ja tutaj nie czuję, wręcz jak wyszedłem z lotniska, kojarzycie, już wam mówiłem chyba w poprzednim odcinku, że doświadczam tutaj innego zapachu. Jestem na bocznej uliczce, żeby jakiś tu zapach jakiegoś rynsztoku? No. Śmieci? Owszem, jak przejdziesz, no znajdziesz gdzieś te śmieci, ale umówmy się, wszędzie są te śmieci. Bardzo mi się podobają Indie. Że one są chaotyczne? I like it! I like it! Naprawdę. No to jeszcze pozwiedzajmy te Indie. Chcecie? Chcecie jeszcze? Ja też chcę.
Moi wszyscy widzowie, którzy są z gastronomii. Uwaga, przygotujcie się, lepiej usiądźcie. Tarararararara. Jajka prosto od kury. Nie, nie, spokojnie, one są ugotowane. Ale w ten sposób podane jeszcze nie widziałem. To wszystko jest opisane, ja wam celowo to pokazywałem. O, bardzo proszę. Fajna mordka też tu podaje, jest kelnerem. Hello. Uczy się. Tak tu też e, wygląda sposób przyuczenia do zawodu, że są na, na takim stażu. Fajny pomysł. Jest taki moment rozruchu w zawodzie, żeby, żeby się przyuczyć. No, jak mogliście zauważyć, na tym bufecie żadnych serów, żadnych wędlin, a jedynie taka forma na ciepło podanych w podgrzewaczach, w tych bemarach. No i jeszcze na życzenie forma omletów na ciepło. Inaczej pieczywa też jedynie tostowe, no i bułeczki takie ryżowe. Owoce pokażę Wam, bo ja sobie nabrałem owoców. Melon. No, taki nie za bardzo. Zobaczcie. Wow! Ale oni są grzeczni, nie? Ale dlaczego? Ponieważ to jest tak. To jest człowiek od... Poczekajcie, żebym nie pomylił. To jest człowiek, manager of...
Finance.
Słuchajcie, człowiek od kasy. Menadżer finansowy. Ok? To jest, wiadomo, szef kuchni. Tak?
Sales.
Sales manager. Ok?
Housekeeping.
Housekeeping manager. Słuchajcie, wszystko było w pokoju picobello. Dobra? Ta dziewczyna nami się opiekowała podczas obsługi w restauracji. Dobra?
Front office manager.
Nie muszę więcej mówić, tak? To jest człowiek, który zarządza całym ten... Ale sam się przedstawi. Yeah? E, General Manager of Hotel. Jest? Całym tym przybytkiem zarządza. I tu jest nasza mordeczka od gastronomii. Nie?
Yes.
Taką świtę tu mamy. Wow. Thank you guys. Thank you. Thank you. Nice stay. Thank you so much. Bardzo mi było miło w tym hotelu być i takich przemiłych ludzi poznać. Dziękuję za oglądanie, że jesteście ze mną i zapraszam do kolejnych odcinków. Następny również będzie z Indii. Do miłego zobaczenia. Trzymajcie się. Cześć.